Prawie 15% ofiar według procedury Niebieskiej Karty stanowią dzieci w wieku od 0 do 18 lat.
Co dziewiąta kobieta i co dziewiąty mężczyzna żyjący w stałych związkach doświadczali przemocy fizycznej ze strony swoich partnerów.
Według policyjnych statystyk ofiarami przemocy domowej zdecydowanie częściej są kobiety. Jednak mężczyźni równie często deklarowali, że doświadczali agresji ze strony partnerek.
Wielu pokrzywdzonych nie przyznaje się do bycia ofiarą. Widzisz? Reaguj.
Przemoc, z którą się na co dzień spotykasz, nie jest rzeczą normalną.
Każdy człowiek ma takie same prawa. Agresja nie ma płci.
Każdy ma prawo do życia bez agresji fizycznej i psychicznej.
Krzywdząc bliźniego, łamiesz prawo, a jemu serce.
Bądź świadomy. Użyj serca, nie pięści.
Użyj serca, nie pięści.